A ja dzisiaj jestem na siłowni plenerowej. Na niej zaczynałem rok temu. Zaczynałem tutaj, ponieważ jak widzicie, to jest pusto. I tu prawie zawsze jest pusto. Przynajmniej rzadko kiedy kogoś spotykałem do ćwiczeń. Z racji tego, że no jest to siłownia plenerowa. Niektórzy, nawet jak kiedyś mówiłem, że tu ćwiczę, to negowali, już nie powiem, że hejtowali, ale negowali, że na takich siłowniach to nie można za bardzo poćwiczyć i to nie jest ćwiczenie. No i właśnie otóż nie. Drogi kolego, droga koleżanko, takie siłownie są właśnie po to robione, bo są dla różnych ludzi, tak? Nie każdy jest zawodowcem, profesjonalistą, żeby od razu wchodzić na tak wysokie obroty, a po prostu nie chce może chodzić na siłownię stacjonarną. Ja tu przyszedłem i powiem wam, zderzyłem się z tym, że byłem tak słaby, że nie dałem rady ćwiczyć na tych przyrządach i ludzie do dzisiaj niektórzy mi w to nie wierzą. A zacząłem tu przychodzić, bo ważąc 135 kg najzwyczajniej w świecie wstydziłem się tego, żeby pójść na zwykłą siłownię. I właśnie to się dzieje w głowie każdego z nas na początku. Niepotrzebnie tak naprawdę. Ale bałem się tego, że nie dam rady. Bałem się z tego, że będę pokazywany palcami, wytykany palcami, więc takie siłownie też są właśnie zrobione dla ludzi, którzy mają podobny problem z głową, że tak powiem, i nie mogą się przemóc, aby zacząć od czegoś takiego, bo widzicie, jestem tu sam i tu rzadko kiedy ktoś jest. I można coś tak ćwiczyć, a dopiero później zacząć ćwiczyć na normalnej siłowni. Choć tak naprawdę dzisiaj sobie odpowiem na pytanie, czy w ciągu tego roku czasu, znaczy czy można ćwiczyć tylko tutaj, czy trzeba zmieniać, czy trzeba gdzie indziej chodzić, bo właśnie dzisiaj po roku czasu, no może nie po roku, bo przestałem tu chodzić w lipcu, w sierpniu, od sierpnia zacząłem już chodzić na normalną siłownię, więc po 8-9 miesiącach wracam tutaj na siłownię. Ja już naprawdę mam dobre wyniki na normalnej siłowni, siła mi poszła. Zobaczymy, jak sobie tu dzisiaj poradzę. Oczywiście z racji tego, że mamy sytuację, jaką mamy teraz, że siłownia jest zamknięta, więc musiałem zmienić treningi, dostosować pod to, co mam tutaj. Dlatego mam trening podzielony na A i B, czyli góra i dół. I dzisiaj będę ćwiczył dół, czyli przysiady, martwe ciągi. Zobaczymy, czy ten ciężar, który tu dzisiaj jest, wystarczy na to, abym ja zrobił dobry trening i czy dam radę tym, co tu można nałożyć. Więc zapraszam. Dobra, trzeba ten ciężar zastosować, a to jest opcja taka troszeczkę, że wiatr wiał, będziecie to słyszeć, ale tu są pewne formy zabezpieczenia, więc na start trzeba ten ciężar ściągnąć. A nie, dobrze jest. Tak jest ciężar z tyłu, tu widzicie, znaczy, że jest odłożony na miejsce, więc to nie powinno być takie ciężkie. To jest opcja zabezpieczenia. Na początku machniemy sobie na rozgrzewkę samym tym. Tu fajnie możemy sobie nogi ustawić.
Właśnie nie za szeroko z racji pewnych ograniczeń. Widzicie, łapiemy, jest maszyna, bo maszyna. Jeszcze pewne małe korekty. Przysiad. Widzicie, ruch jest prowadzony tak jak przy przysiadzie, powinien być. Tu zabezpieczamy i okej. Tak to wygląda. Jeden krążek ma 10. Krążków mamy 3, 4, 5, 6, 7 na stronę. Czyli 140 kg. Nie będę szalał. Dorzucamy 60 kilo. Nie będę szalał. Zobaczymy. Tak wygląda maszyna z bliska. Widzicie, jest opis, jest kod QR. Obecnie mamy 50 na stronę, to jest stuwa. Zaatakujemy 120, czyli poduszkę jeszcze dołożę. No, czyli da się tym ćwiczyć jednak. Ja już ubrałem pas, żeby nie było. Mamy 120.
Prawie na każdym tutaj prawie na każdym urządzeniu można nałożyć 155 kg na tej maszynie, więc nie wszędzie, ale na większości. I powiem wam, że jest chyba tylko kilka maszyn, gdzie jestem w stanie wziąć całość. Czyli powiedzmy przysiady, martwy ciąg, triceps. Tutaj na triceps ta maszyna jest dość dziwna, pokażę wam na innym treningu. A na biceps jest tak dziwna, że tam to śmiechem idzie zabić, bo to zobaczycie, jak ja tam mam ciężar. No, także tego lecę. Serią dzisiaj dół, przysiady, martwy ciąg. Była rozgrzewkowa, 60. Mieliśmy 100, 122 seria <laughs> robocza. Jedziemy z tym. 145 kilo. No już ostatnio było ciężko. O. Ciężko, ciężko.
O kurde. Ostatni poszedł ciężko, ósmy. Ale powiem wam, nie da się tego porównać do normalnych przysiadów, to pewnie wiecie, bo to maszyna, jednak pracę czuć. Na sztandze jeszcze mogę pomarzyć o takim ciężarze, ale powiem wam, że w lipcu tamtego roku, czyli sierpień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, 8 miesięcy temu, nie 9, no 9 miesięcy temu, 150, nie miałem tej maszyny, miałem 150, dzisiaj mam 155, bo te 140 brałem i już szło mi ciężko. Dzisiaj widzieliście 8 powtórzeń. Progres też jest, więc też nie ma się co dziwić. Choć jestem lżejszy, dopiero zaczynałem, tak naprawdę dopiero teraz będę robił taką siłę, ale mniejsza z tym. 150 kilo wziąłem raz i to mogłem tak pozwolić, że wziąłem raz, chwila przerwy, tam raz. Tak sobie robiłem serię, bo tak ćwiczyłem. Chciałem taki bodziec zrobić. Zobaczymy, ile dzisiaj w serii pójdzie. Całość 155 kilo. I jak mówię, to mówię, jest ciężko, więc da się tu ćwiczyć. Koniec. Biało przed oczami.
Podchodzimy pod 80 kg. 80 kg w martwym ciągu zaczynam. Nie wiem, jak to się tu będzie wyglądało, jak to się tu czuje. W sumie na rozgrzewkę może być 8 dyszek. Nogi już mnie palą, jeżeli o to chodzi. Jak to się ustawić? Powiem wam, że dziwnie to wchodzi. Jak rok temu zaczynałem, to po prostu się to podnosiło. Teraz jak trochę techniki, chociaż ta technika to nie jest idealna, bo nie mogę złapać tego rytmu, ale jak techniki złapałem na sztandze, to trochę mi tu przeszkadza to wszystko. Nie da się tego równo do góry podnieść, bo jest dźwignia. Dziwna jest ta dźwignia. Nie wiem, jak ona idzie. Ustawiłem się tak, żeby gryf mieć przed sobą. A tu mam gryf teoretycznie tak, jak powinien być, żebym ciągnął to po piszczelu. Tylko jak robię w dół, to widzicie kolana. Zobaczę na filmiku, bo mam wrażenie, że kolano przecina mi linię tak jakby sztangi. Że jakbym miał sztangę, to bym tego nie zrobił. No a tu, żebym to utrzymał, to jakoś tak dziwnie ten ruch idzie. Nie potrafię wam tego wytłumaczyć.
Ale wiecie co? Ważne, że czuć. To będzie stówa. O, całości tu nigdy nie wziąłem. Ja mam problem z przedramieniem, mam słabe przedramię do martwych. W ogóle mam słabe przedramię, więc mi bardziej ręce puszczają. No ale zobaczymy, ile dam radę. Spróbuję od razu inaczej się ustawić. Lecimy. Stówka. Było 125, jest 135. 135. Kurde, taki trening, powiem wam. Pierwszy raz w życiu robię, że dzielę na AB, czyli góra, dół głównie. Nie, że może jeszcze trening AB, czyli full body workout, żeby mamy ćwiczenia na A i na B i tam są różne, ale tak, żeby jednego dnia górę, drugiego dnia dół, i tak naprzemiennie. Pierwszy raz robię i powiem wam, jest hardcore. Robić dwa ciężkie ćwiczenia na jednym treningu, czyli przysiady i martwy ciąg na dużych ciężarach.
Jeszcze dzisiaj to sprawdzam wszystko. Prawie zbliżam się do submaksymalnych swoich ciężarów, ale mimo wszystko są to ciężkie ćwiczenia, więc też nie będę wykonywał nie wiadomo ile tych serii, czy ile ćwiczeń, bo te dwa ćwiczenia w takim obciążeniu też, znaczy no w takim obciążeniu też dużo zrobią. Dużo wniosą, dużo siły. Trening naprawdę stricte mocno siłowy. W ogóle zajebiste oświetlenie tu jest. Lampki też są, więc nawet nocą ja tu ćwiczyłem 23, czy tam o północy. Wtedy jeszcze nie myślałem, że będę to kiedyś nagrywał, szczerze wam to mówię. Ale naprawdę fajnie teraz. Podoba mi się też teraz, jak patrzę w telefon, bo nagrywam to wszystko telefonem. Jeszcze selfie kamerą. Zobaczymy, jak to będzie w postprodukcji, ale podoba mi się to. Tu można fajne treningi nocą też kręcić. Nawet telefonem. Dobra, <clears throat> przedostatnia seria. Czyli robię 4 główne serie, jedną serię rozgrzewkową na tym i na tym. 10 serii. Tam jeszcze zrobiłem 4 serie wyprostów na nogi. To jest 14, ale głównych jest 10. Spokojnie, jak na przerwie trening w takich okolicznościach i w takiej temperaturze. Lecimy.
Ciężko.